Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy wszystkich na nasze strony internetowe salon dwa kółka kropka p l i kłady polska kropka p l. I pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj. Sprzedaż ratalną załatwicie u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Dzisiaj prezentujemy Wam quada marki Linhai. Jest to model pięćset Pro Max. Quad ten razem z innymi quadami Linhai w tej chwili jest to taka, yy, no, najtańsza półka quadów z napędem cztery na cztery, która jest na naszym rynku. Linhaia Pro Maxa wyróżnia przede wszystkim nietuzinkowy wygląd z przodu. Ma on zupełnie inne światła niż, niż, y, y, zwykła pięćsetka, niż, y, trzysetka i dlatego cieszy się dużą popularnością. Mamy tutaj czterosuwowy jednocylindrowy silnik S O H C, pojemność czterysta dziewięćdziesiąt trzy centymetry sześcienne, zapłon C D I, moment obrotowy trzydzieści osiem i osiem, chłodzenie cieczą plus wentylator elektryczny. Napęd dwa razy cztery, cztery razy cztery przełączany elektrycznie, skrzynia biegów automatyczna C V T, wariator z biegiem wstecznym, hamowanie silnikiem. I tutaj mamy dwie wersje, nasz pojazd akurat to jest T trzy B, blokada elektryczna z przodu, a jeśli miałby homologację L siedem E, czyli na Euro cztery, elektryczna blokada jest i z przodu, i z tyłu. Zawieszenie z przodu niezależne MacPherson, z tyłu I R S niezależne podwójne wahacze, amortyzatory przód hydrauliczne z pięciostopniową regulacją, z tyłu to samo, hydrauliczne z pięciostopniową regulacją. Hamulce z przodu dwa razy tarczowe hydrauliczne, z tyłu, jak jest to wersja T trzy B, czyli na ciągnik rolniczy, to mamy tarczowe hydrauliczne raz, a jeżeli mamy to L siedem E, to podwójne tarczowe hydrauliczne. Opony dwunastki dwadzieścia pięć na osiem z przodu, z tyłu dwunastki dwadzieścia pięć na dziesięć. Długość całkowita dwieście pięćdziesiąt, szerokość tysiąc sto sześćdziesiąt, wysokość całkowita tysiąc dwieście siedemdziesiąt, e, prześwit dwieście pięćdziesiąt trzy, rozstaw tysiąc dwieście siedemdziesiąt milimetrów, masa trzysta siedemdziesiąt jeden kilogramów i zbiornik paliwa dwanaście i pół litra. Poprosimy teraz o uruchomienie pojazdu.
Ten zielony przycisk to jest uruchamianie. Jednocześnie trzymamy hamulec. Wyciągarka oczywiście jest w komplecie, oparcie z tyłu. Także quad bardzo fajnie wyposażony i bardzo fajnie się prezentujący. Światła LEDowe, migacze. Ok, dziękujemy bardzo. Pamiętajcie, że nasza firma sprzedaje również inne quady oprócz Linhaiów, które mamy w tej chwili na stanie i pojemności trzysta i pojemności pięćset. Mamy również markę T G B, bardzo znaną, mamy C F Moto, mamy Segwaya. Także wszystkich zainteresowanych zakupem quada przeprawowego zapraszam na salon dwa kółka kropka p l i quady polska kropka p l. Tam znajdziecie całą naszą dostępność i wszystkie ceny. Zapraszam na nasze media społecznościowe, na nasz profil na Facebooku, Instagram oraz na nasz kanał na YouTubie. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Wam proponujemy. I pamiętajcie, salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.